Widzimy się trzeciego maja na Wisłostradzie.
Odbyła się z przymrużeniem oka.
Są różne formy zapraszania na defiladę.
I nikt nikogo do niczego nie zmuszał. Dowódcy wzięli w niej udział z własnej woli.
Te złośliwości no, nie powinny mieć miejsca. Być może to jest podyktowane tym, że takich nieprzedsięwzięć i tego sposobu komunikowania z, z opinią publiczną, ze społeczeństwem nie prowadzili poprzednicy.
Reklama, jak mawia przysłowie, dźwignią handlu. Pytanie, komu w tym przypadku jest potrzebna i kto na niej zyskuje lub traci.
To jest film o charakterze propagandowo-politycznym. Nie powinno się w tego typu filmach wykorzystywać wizerunku i powagi najważniejszych dowódców w polskim wojsku. To bez wątpienia obniża ich powagę i rangę.
Zgodnie z przygotowanym harmonogramem w majowej defiladzie ma wziąć udział około dwustu wojskowych pojazdów i około setki samolotów i śmigłowców.
Oj.
Niektóre typy tych e, maszyn latających to będą wszystkie egzemplarze, jakie mamy w siłach zbrojnych, albo ich większość. E, no i to jest poważny problem. Duża część sprzętu, no ponad połowa, to jest sprzęt tak naprawdę zabytkowy.
Kto to do mnie dzwoni?
Oprócz polskiego wojska i żołnierzy NATO defilować będzie też policja, straż pożarna, straż graniczna i służba ochrony kolei.
A Turek do mnie dzwoni. Oj. <laughs>
Robert Łuczka, wydarzenia.
Dramatyczna akcja ratunkowa w żwirowni w pomorskim Smolnie. Piętnastolatek został przysypany grubą warstwą piachu. Pod ziemią mógł spędzić nawet dwadzieścia minut. Do wypadku doszło w czwartkowe popołudnie. Ratownicy odkopali chłopca i dzięki reanimacji przywrócili funkcje życiowe. Do szpitala zabrał go śmigłowiec pogotowia.
Dobra, dzwonię do niego. O, siema Miciu, fajną, fajnie wygląda w okularach.
Się ze skarpy w piętnastolatka. Usunęła się ziemia i chłopiec wpadł do osuwiska i został przysypany piaskiem. Trzynastolatek usiłował pomóc koledze, jednakże bezskutecznie. Pobiegł do najbliższego domu wezwać pomoc.
Siema, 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 Miciu.
Po przybyciu na miejsce służb ratowniczych po kilkunastu minutach udało się wyciągnąć chłopca i podjęto akcję reanimacyjną.
<coughs>
Pogotowie lotnicze przybyło, zabrało chłopca do szpitala w Gdańsku.
Jak wyglądam w okularach? <laughs>
Wracamy do sprawy znęcania się nad przedszkolakami przez opiekunki w pomorskich Chojnicach.
Czekaj.
Zdaniem rodziców dzieci były kneblowane, nauczycielki spinały im usta chusteczkami i zamykały maluchy w ciemnych pomieszczeniach.
Czekaj. Ja do Turka zezwolę. Cicho. Cicho, że niby nie mam live'a, tylko do Turka zezwolę.
Sprawą zajmuje się prokuratura. Interwencję zapowiedział Rzecznik Praw Dziecka. To już kolejny raz w ciągu ostatnich kilku lat, gdy pojawiają się skargi i interwencje w przedszkolu integracyjnym Skrzaty. Michał Kwiatkowski.
Po zawiadomieniu od burmistrza sprawą zajęli się prokuratorzy, lecz nie z Chojnic, tylko z Człuchowa.
Prokurator Okręgowy w Słupsku, podejmując taką decyzję, miał na uwadze konieczność zachowania bezstronności.
Reakcja była szybka, ponieważ relacje trojga rodziców, do których wczoraj dotarliśmy, były spójne i wstrząsające.
Halo. No.
Badanie knebla
Patrz, mam okulary.
Kolejnym gestem, w jaki sposób pani bije w ten nos?
Papier takie podwójne.
<laughs> Jak wygląda w okularach?
Przyzwyczaiły.
Interwencję zapowiedział Rzecznik Praw Dziecka. Mam nadzieję, że jeżeli z tych yy, ustaleń wynikną jakiekolwiek nieprawidłowości, to reakcja będzie bardzo yy, ostra, surowa, po to, żeby przeciwdziałać na przyszłość tego typu zachowaniom.
No wiesz, że jesteś na live'ie? <laughs> Bo ja mam live'a, co nie? O nie!